Lucy's Diner siedziała przy Highway dziewięćdziesiąt pięć, miejsce, gdzie kierowcy ciężarówek i podróżni zatrzymywali się na kawę i śniadanie. W ten sobotni poranek ośmiu członków Thunder Knights Motorcycle Club jadło w tylnym rogu. Ich skórzane kamizelki i motocykle na zewnątrz były znajomym widokiem dla Lucy, która obsługiwała ich przez piętnaście lat bez żadnych problemów. Victor Kane był w połowie swoich naleśników, gdy drzwi do baru nagle otworzyły się z taką siłą, że dzwonek nad nimi odleciał i z brzękiem spadł na podłogę. Mały chłopiec, może ośmioletni, wpadł do środka. Jego koszula była podarta. Brakowało jednego buta. Jego stopy były bose i krwawiły od biegania po żwirze, a jego twarz była pokryta łzami i brudem. Proszę, pomóżcie, krzyknął, jego głos łamał się z desperacji. Biją moją mamę. Cały lokal ucichł. Widelce zamarły w powietrzu. Filiżanki z kawą zamarły przy ustach ludzi. Wszyscy wpatrywali się w płaczące dziecko, którego desperacja wypełniała pomieszczenie. Ale podczas gdy inni klienci siedzieli zamrożeni w szoku, niepewni co robić, ośmiu motocyklistów natychmiast wstało. Krzesła zaskrzypiały o podłogę. Buty uderzyły o płytki. Wiktor podszedł i ukląkł na poziomie chłopca, czyniąc się mniej zastraszającym. Gdzie ona jest, synu? Jego głos był spokojny, ale śmiertelnie poważny. Chłopiec wskazał drżącą ręką przez ulicę na parking zaniedbany motel. Pokój czternasty. Chłopak mojej mamy. Robi jej naprawdę krzywdę. Proszę, proszę pana, proszę jej pomóc. Wiktor spojrzał z powrotem na swoich braci. Siedem par oczu spotkało jego i wszyscy kiwnęli głową. Żadne słowa nie były potrzebne. Złożyli przysięgę lata temu, kiedy założyli ten klub. Chronić tych, którzy nie mogą się bronić, zwłaszcza dzieci, zwłaszcza kobiety. Jesteśmy z tobą, dzieciaku, powiedział Wiktor wstając. Lucy, zadzwoń pod dziewięćset jedenaście natychmiast. Motel po drugiej stronie ulicy był miejscem, gdzie ludzie pilnowali własnych spraw i trzymali zasłony zamknięte. Łuszcząca się farba pokrywała ściany, a parking był pełen pęknięć i dziur. Pokój czternasty był łatwy do znalezienia, ponieważ z środka dochodziły okropne dźwięki. Głos mężczyzny krzyczącego z wściekłością, głos kobiety płaczącej i błagającej go, żeby przestał. Okropny dźwięk pięści uderzających w ciało. Chłopiec Tyler zaczął biec naprzód, ale jeden z motocyklistów delikatnie go powstrzymał. Zostań tutaj, kolego. Pozwól nam się tym zająć.
Wiktor nie fatygował się pukaniem. Podniósł but i kopnął drzwi na oścież. Uderzyły w wewnętrzną ścianę z hukiem, który odbił się echem po parkingu. Wewnątrz małego, brudnego pokoju kobieta leżała na podłodze między łóżkiem a ścianą. Krew kapała z jej nosa i ust. Jej oko już puchło. Nad nią stał duży mężczyzna, łatwo ponad sześć stóp wzrostu i zbudowany jak ktoś, kto spędził lata na siłowni. Jego pięść była uniesiona wysoko, gotowa uderzyć ją ponownie. To wystarczy, powiedział Wiktor, jego głos niski i groźny. Mężczyzna, Marcus Webb, odwrócił się szybko. Jego oczy były dzikie od alkoholu i wściekłości. Wynoś się stąd. To jest między mną a moją kobietą. Nie twoja sprawa. Ona nie jest twoją kobietą, powiedział Wiktor spokojnie, gdy ośmiu motocyklistów wypełniło mały pokój za nim, blokując jedyne wyjście. Ich obecność sprawiła, że pokój wydawał się jeszcze mniejszy. A ty właśnie zrobiłeś to naszą sprawą. Kiedy jej dzieciak przybiegł po pomoc. Marcus był duży i wyraźnie myślał, że jego rozmiar czyni go twardym. Zaśmiał się szyderczo na motocyklistów. Myślisz, że mnie straszysz? Byłem w więzieniu. Walczyłem z facetami dwa razy twardszymi niż ty. Zamachnął się dzikim ciosem w twarz Wiktora. Zły wybór. Bardzo zły wybór. Zanim będziemy kontynuować tę historię, powiedz nam, skąd na świecie oglądasz. Również proszę zasubskrybuj kanał. To pomoże nam przynieść Ci więcej inspirujących historii każdego dnia. Wiktor złapał pięść Markusa w powietrzu, skręcił ramię z wprawną precyzją i trzasnął Markusem twarzą w ścianę. Jeden czysty, efektywny ruch. Markus padł na kolana, oszołomiony i zdezorientowany tym, co właśnie się stało. Dwóch motocyklistów natychmiast złapało ramiona Markusa i przytrzymało go. Inny motocyklista, mężczyzna o imieniu Riggs, który był medykiem w armii w Afganistanie, podbiegł sprawdzić kobietę. Proszę pani, słyszy mnie pani? Gdzie boli najbardziej? Zapytał Riggs delikatnie, jego wytrenowane oczy skanując jej obrażenia. Moje żebra, sapnęła, walcząc o oddech. Kopnął mnie tam. A Tyler, gdzie jest Tyler? Gdzie jest mój syn? Jestem tutaj, mamo. Chłopiec przepchnął się obok Snake'a, motocyklisty, który go trzymał, i rzucił się na matkę. Owinął swoje małe ramiona wokół niej tak ostrożnie, jak mógł, płacząc teraz jeszcze mocniej. Przyprowadziłem pomoc, mamo. Motocykliści przyszli. Jesteś teraz bezpieczna. Jesteś bezpieczna. Kobieta Rebeka Martinez trzymała syna mocno jednym ramieniem, pomimo strasznego bólu przeszywającego jej ciało. Łzy spływały po jej posiniaczonej twarzy, gdy spojrzała na Wiktora swoim jednym dobrym okiem. Dziękuję, wyszeptała. Bardzo dziękuję. Zabiłby mnie tym razem. Wiem, żeby to zrobił. Wiktor skinął głową raz, jego szczęka napięta. Nie dzisiaj, nigdy więcej. W ciągu kilku minut dźwięk syren wypełnił powietrze. Szeryf Tom Cruz podjechał swoim samochodem patrolowym z karetką tuż za nim. Cruz był dobrym człowiekiem, który dobrze znał Thunder Nights. Robili charytatywne przejażdżki co roku, pomagali z akcjami zabawek dla dzieci na Boże Narodzenie i nigdy nie sprawiały żadnych kłopotów w jego hrabstwie. Co się tutaj stało, Wiktor? Zapytał szeryf, przyglądając się scenie doświadczonymi oczami. Dzieciak wbiegł do baru Lucy, płacząc o pomoc. Wiktor wyjaśnił prosto, powiedział, że chłopak mamy bije ją. Znaleźliśmy Markusa robiącego dokładnie to. Zatrzymaliśmy go. To cała historia. Szeryf spojrzał na Markusa, wciąż trzymanego przez dwóch motocyklistów. Potem na Rebekę, ostrożnie ładowaną na nosze przez ratowników. Tyler odmówił puszczenia jej ręki i wsiadł z nią do karetki. Cruz odpowiadał na wezwania dotyczące Markusa Webba wcześniej, trzy razy w ciągu ostatnich sześciu miesięcy właściwie. Za każdym razem Rebeka była zbyt przestraszona, by wnieść oskarżenia. Rebeka, powiedział szeryf delikatnie, chcesz tym razem wnieść oskarżenia? Rebeka spojrzała na Markusa, który patrzył na nią z czystą nienawiścią płonącą w jego przekrwionych oczach. Potem spojrzała na mur motocyklistów stojących między nią a niebezpieczeństwem. Ośmiu mężczyzn, których nawet nie znała, którzy zaryzykowali sobą, by ją uratować. Tak, powiedziała, a jej głos był silniejszy niż był przez miesiące. Chcę wnieść oskarżenia za wszystko, co zrobił. Szeryf uśmiechnął się ponuro. Dobrze. Marcus Webb. Jesteś aresztowany za napaść, pobicie i około sześciu innych zarzutów, o których pomyślę w drodze na komisariat. Gdy Markusa zabierano w kajdankach, wciąż walczącego z oficerami, krzyczał z powrotem do Rebecki z jadem w głosie. Wyjdę jutro. Wpłacę kaucję i cię znajdę. Nie możesz się przede mną ukryć. Nie, powiedział Wiktor cicho, stając między Markusem a karetką. Nie znajdziesz.
Tego wieczoru Wiktor i dwóch jego braci odwiedzili szpital hrabstwa. Znaleźli Rebekę w pokoju na trzecim piętrze. Tyler był zwinięty obok niej na wąskim szpitalnym łóżku, oboje śpiąc spokojnie. Prawdopodobnie pierwszy prawdziwy odpoczynek, jaki oboje mieli od miesięcy. Pierwszy sen bez strachu. Pielęgniarka o imieniu Angela podeszła do nich cicho na korytarzu. Jesteście tymi motocyklistami, którzy ją uratowali, prawda? Pomogliśmy, powiedział Wiktor, czując się niekomfortowo z byciem nazywanym bohaterem. Oczy Angeli były gniewne od emocji. Powiedziała mi wszystko, gdy ją leczyliśmy. Ten potwór terroryzował ją przez osiem miesięcy bez przerwy. Próbowała go zostawić dwa razy wcześniej. Za każdym razem ją znalazł i pobił jeszcze gorzej. Kończyły jej się opcje. Kończyła się nadzieja. Ma teraz opcję, powiedział Wiktor stanowczo. Ma teraz też nadzieję. Gdy Rebeka w końcu obudziła się godzinę później, natychmiast zaczęła znowu płakać, ale nie z bólu fizycznego. To była ulga zmieszana ze strachem. Wpłaci kaucję, powiedziała, jej głos drżący. Zawsze to robi. Jego brat ma firmę kaucyjną. Wyjdzie do jutra rana i wie, gdzie mieszkam. Wie, gdzie pracuję. Wie o mnie wszystko. Wiktor przysunął krzesło i usiadł obok jej łóżka. Nie tym razem. A nawet jeśli jakoś wyjdzie, obiecuję ci, że będzie musiał przejść przez nas wszystkich najpierw. A my nie planujemy się ruszać. Nie rozumiem, powiedziała Rebeka, zmieszanie łączące się z wdzięcznością. Dlaczego to dla nas robicie? Nawet nie wiecie, kim jesteśmy. Wiktor spojrzał na Tylera, wciąż śpiącego spokojnie obok matki. Twój chłopak miał dzisiaj prawdziwą odwagę. Mógł zamrozić, mógł się ukryć. Zamiast tego pobiegł po pomoc. To wymaga odwagi. Nie możemy odejść od takiej odwagi. Thunder Knights zwołali nagłe spotkanie w ich siedzibie tej samej nocy. Dwudziestu trzech członków pojawiło się w ciągu godziny. Słowo szybko się rozeszło o ratunku w motelu i wszyscy chcieli wiedzieć, co będzie dalej. Rebecca Martinez i jej syn Tyler potrzebują naszej ochrony, Wiktor wyjaśnił grupie. Marcus prawdopodobnie wpłaci kaucję w ciągu kilku dni. Kiedy to zrobi, przyjdzie ich szukać. Nie ma zaoszczędzonych pieniędzy, ponieważ uciekała przed nim przez miesiące. Nie ma rodziny w tej okolicy. Nie ma bezpiecznego miejsca, gdzie mogłaby pójść.
Prezes klubu, twardy weteran Wietnamu o imieniu Axel, oparł się na krześle i myślał ostrożnie. Co dokładnie proponujesz? Pełna ochrona klubu. Znajdziemy jej bezpieczne mieszkanie, pomożemy jej stanąć na nogi finansowo i upewnimy się, że Marcus rozumie, że dotknięcie jej ponownie oznacza uporanie się ze wszystkimi z nas. Jeden członek, młodszy facet o imieniu Spike, zaprotestował. Słuchaj, jest mi jej żal, ale nie jesteśmy organizacją charytatywną. Wszyscy mamy własne rodziny, o które się martwić i które chronić. Ten mały chłopiec przybiegł do nas, powiedział Wiktor, jego głos ostry i stanowczy. Kiedy był przerażony i zdesperowany, spojrzał na nas i zobaczył pomoc. Zaufał nam, kiedy wszyscy inni w tym barze po prostu siedzieli i nic nie robili. Odpowiedzieliśmy na jego wezwanie. Nie możemy teraz zdradzić tego zaufania. Odchodząc, Axel studiował twarz Wiktora przez długą chwilę, potem rozejrzał się po pokoju na innych członków. Thunder Knights zawsze mieli kodeks, zestaw zasad, którymi żyli. Chronić bezbronnych, zwłaszcza kobiety i dzieci próbujące uciec od przemocy. To odróżniało ich od przestępczych gangów motocyklowych. To dawało im szacunek w ich społeczności. Wniosek przechodzi. W końcu powiedział Axel, Wiktor, jesteś odpowiedzialny za tę operację, dowiedz się, czego potrzebują i zrób to. Do poniedziałkowego poranka ratunek trafił na każdy lokalny kanał informacyjny. Motocykliści ratują kobietę przed brutalnym atakiem grało w kółko. Monitorujący zapis z baru pokazywał Tylera wbiegającego desperacko. Pokazywał natychmiastową reakcję motocyklistów bez wahania, pokazywał ich wychodzących z motelu z Rebeką, bezpiecznie, z dala od jej napastnika. Publiczne postrzeganie Thunder Knights zmieniło się z dnia na dzień. To nie byli niebezpieczni bandyci, których ludzie czasem wyobrażali sobie, gdy widzieli kluby motocyklowe. To byli mężczyźni, którzy zatrzymali się na sobotnie śniadanie i skończyli ratowaniem istnień. Lucy rozpoczęła zbiórkę funduszy właśnie tam w barze. Postawiła słoik na ladzie z rysunkiem Tylera, kredkami przyklejonym do niego. Do końca tygodnia społeczność zebrała piętnaście tysięcy dolarów. Wystarczająco pieniędzy na pierwszy i ostatni miesiąc czynszu za mieszkanie, depozyty zabezpieczające, meble i finansową siatkę bezpieczeństwa.
Podczas gdy Rebeka wracała na nogi, Thunder Knights znaleźli Rebekę małe, dwupokojowe mieszkanie w strzeżonym budynku po drugiej stronie miasta, daleko od jakiegokolwiek miejsca, gdzie Marcus pomyślałby szukać. Zainstalowali dodatkowe zasuwki w drzwiach, dali jej numery kontaktowe w nagłych wypadkach do wszystkich dwudziestu trzech członków i wyjaśnili wszystkim bardzo jasno, jeśli Marcus lub ktokolwiek inny zagrozi tej kobiecie lub jej synowi, czterdzieści motocyklistów zareaguje natychmiast. Tyler narysował obrazek dla każdego motocyklisty, używając swoich kredek, obrazy motocykli i bohaterów postaci patyczkowych z wielkimi uśmiechami. Dał rysunek Wiktora osobiście jemu. Pokazywał wysokiego mężczyznę w czarnej, skórzanej kamizelce, pomagającego małemu chłopcu w czerwonej koszuli. Dziękuję, było napisane drżącymi literami na górze. Wiktor, twardy człowiek, który widział walkę w Iraku i dwadzieścia ciężkich lat na drodze, poczuł, jak jego oczy szczypią od łez. Odchrząknął. To trafi na moją lodówkę w domu, dzieciaku. Dokładnie tam, gdzie mogę to widzieć każdego dnia. Cztery dni później, dokładnie jak Rebeka przewidziała, Marcus wpłacił kaucję. Jego brat zapłacił firmie kaucyjnej i Marcus wyszedł z więzienia o ósmej rano. Ale kiedy próbował znaleźć Rebekę, natrafiał na mury wszędzie, gdzie się obrócił. Jej stare mieszkanie było puste. Jej stary numer telefonu był odłączony. Jej nowy adres był nieujawniony. Miała nową pracę w firmie, która akurat należała do jednego z członków Thunder Knights. Systemy bezpieczeństwa chroniły jej budynek. Systemy, których Marcus nie mógł przełamać. A czterdzieści motocyklistów wyjaśniło bardzo jasno w całym mieście. Zbliż się do Rebeki Martinez lub Tylera ponownie i staw czoła konsekwencjom, które wykraczają daleko poza kłopoty prawne. Marcus próbował złożyć skargę o nękanie przeciwko Thunder Knights, twierdząc, że grozili mu nielegalnie. Szeryf Cruz właściwie się zaśmiał, gdy to przeczytał. Pobiłeś kobietę na parkingu motelu przed wieloma świadkami, w tym jej ośmioletnim synem, powiedział Cruz płasko. Ci motocykliści zatrzymali cię przed potencjalnym zabiciem jej. To nie jest nękanie, Marcus. To się nazywa obywatelski obowiązek. Sprawa oddalona. Zdając sobie sprawę, że został pokonany, Marcus w końcu opuścił miasto. Był ostatnio widziany dwa stany dalej w Nevadzie, w końcu rozumiejąc, że Rebeka Martinez jest całkowicie niedotykalna.
Teraz Rebeka dostała pracę jako kelnerka w Lucy's Diner, dokładnie w miejscu, gdzie rozpoczęło się jej ocalenie. Lucy była tak pod wrażeniem odporności i etyki pracy Rebeki, że płaciła jej uczciwie i zapewniała elastyczne godziny, więc Rebeka mogła dostosować się do harmonogramu szkolnego Tylera. Tyler zaczął drugą klasę w szkole blisko ich nowego mieszkania. W jego pierwszym dniu Thunder Knights go eskortowali, nie agresywnie, ani nikogo nie zastraszając, tylko osiem motocykli tworzących ochronną barierę, która jasno ogłaszała każdemu potencjalnemu zagrożeniu. To dziecko jest chronione przez ludzi, którzy nie zawahają się działać. Inni drugoklasiści myśleli, że to była najfajniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widzieli. Tyler promieniał z dumy przez cały dzień. Rok po ratunku Lucy's Diner urządziło uroczystość. Rebeka wstała, by przemówić publicznie po raz pierwszy od czasu, gdy wszystko się stało. Rok temu mój syn wbiegł do tego miejsca, błagając obcych o pomoc. Ci motocykliści nie zawahali się nawet na sekundę. Oddali nam nasze życia, dali nam nadzieję. Tyler wystąpił do przodu, trzymając namalowaną wersję swojego oryginalnego rysunku kredkami. Pokazywał ośmiu motocyklistów otaczających kobietę i dziecko, chroniących ich przed ciemnością ze słowami czytającymi: czasami bohaterowie jeżdżą na Harley'ach. Wręczył go Wiktorowi. Dla waszej siedziby, żebyście nigdy nie zapomnieli, co dla nas zrobiliście. Tłum wybuchnął oklaskami. Wiktor ukląkł i przyciągnął Tylera do mocnego uścisku. Ty byłeś prawdziwym bohaterem, dzieciaku. Miałeś odwagę prosić o pomoc, kiedy to było najbardziej potrzebne. Nigdy o tym nie zapomnij. Czasami najodważniejsze wołanie o pomoc przerywa najcichszy poranek. To, co zaczyna się jako śniadanie wśród obcych, kończy się jako ratunek, który zmienia życie na zawsze. Prawdziwi bohaterowie odpowiadają na wezwania, których nigdy nie spodziewali się otrzymać. Jeśli ta historia cię poruszyła, kliknij w lajka, subskrybuj i ikonę dzwonka. Powiedz nam w komentarzach, czy stanąłbyś za obcą osobą jak ci motocykliści? Do następnego razu jedź bezpiecznie i stań po stronie tych, którzy nie mogą stanąć po stronie samych siebie.